I to będzie wyjątkowo, wyjątkowo brutalna <laughs> bajeczka. Gdzie są? Baba Jaga. W dalekim kraju. Sprawdzimy tylko jeszcze, który będzie. W dalekim kraju żyli sobie mąż z żoną. Mieli córeczkę, jedynaczkę. Pewnego razu zdarzyło się nieszczęście. Żona zachorowała i umarła. Rozpaczał wdowiec, płakał, a potem ożenił się po raz drugi. Od pierwszego dnia znienawidziła macochę. Macocha pasierbicę biła, łajała i tylko myślała, jakby się jej pozbyć. Któregoś dnia wybrał się ojciec na targ, a macocha powiada do dziewczynki:
Idź do mojej siostry, twojej ciotki. Przynieś igiełkę i nitkę, uszyję ci kaftanik.
A rodzoną siostrą macochy była Baba Jaga, kościana noga. Nie ośmieliła się dziewczynka sprzeciwiać. Poszła, ale po drodze wstąpiła do swojej matki chrzestnej. Witaj, matko chrzestna. Witaj, moja miła. A dokąd to idziesz? Macocha posłała mnie do swojej siostry po igiełkę i nitkę. Chce mi kaftanik uszyć. Dobrześ zrobiła, chrześniaczko, żeś najpierw do mnie wstąpiła. Macocha ci źle życzy, zgubić cię chce. Ale nie martw się, ja ci pomogę. Posłuchaj, co masz zrobić. Masz tu wstążkę, oliwę, chleba piętkę i kawałek mięsa. Gdy brzuska będzie cię chciała gałęziami smagać po twarzy, przewiąż ją wstążką. Gdy wrota będą skrzypieć i trzaskać, przejścia ci bronić na oliwie. Gdy psy będą cię gonić, rzuć im chleba. A gdy kot będzie ci chciał oczy wydrapać, daj mu kawałek mięsa. Podziękowała dziewczynka matce chrzestnej za radę i poszła. Długo wędrowała, aż trafiła do lasu.
Patrz, a tu za wysokim płotem stoi chatka na kurzych nóżkach, baranich różkach, a w środku siedzi Baba Jaga, kościana noga i płótno przędzie.
Witaj, ciotko.
Witaj, siostrzeniczko,
powiada Baba Jaga.
Czego ci trzeba?
Macocha przysyła mnie po igiełkę i nitkę. Kaftanik chce mi uszyć.
Dobrze, dam ci igiełkę i nitkę,
a tymczasem usiądź
i trochę popracuj.
A, usiadła dziewczynka pod okienkiem i do przędzenia się zabrała. A Baba Jaga weszła do izdebki i mówi do swego sługi.
Odpocznę trochę, a ty się rusz napal w łaźni i wymyj moją siostrzenicę, tylko pamiętaj, wyszoruj ją porządnie,
a gdy się zbudzę, zjem ją. Usłyszała wszystko dziewczynka. Siedzi ze strachu, boi się ruszyć. Kiedy Baba Jaga się położyła, zaczęła sierota prosić służącą. Dobrej kobieto,
nie przykładaj się stąd do pracy. Drwa mokre wybieraj, a wodę noś rzeszone.
I podarowała jej haftowaną chusteczkę. Krząta się służąca w łaźni, tak jak ją dziewczynka prosiła. Tymczasem obudziła się Baba Jaga, podchodzi do okienka i pyta.
Przędziesz, siostrzeniczko? Przędziesz, moja miła?
Przędę, cioteczko, przędę. Położyła się z powrotem Baba Jaga, a dziewczynka podeszła do kota, co się na słonku wygrzewał. Rzuciła mu kawałek mięsa i pyta.
Kotku Mruczku.
<laughs> Kotku Mruczku, powiedz, jak się mam stąd wydostać?
Miau. Powiem ci, dziewczynko.
Kot na to.
Bo bardzo jesteś miła. Na stole leży ręcznik i grzebień. Zabierz je i uciekaj. Kiedy usłyszysz, że Baba Jaga cię ściga, przyłóż ucho do ziemi. Miau. Gdy będzie blisko, rzuć za siebie grzebień. Wyrośnie z niego las gęsty nieprzebyty. Miau. A kiedy pogoń znów będzie się zbliżać, rzuć ręcznik, a w tym miejscu popłynie rzeka głęboka i szeroka.
Dziękuję ci, kotku Mruczku, powiedziała dziewczynka. Wzięła grzebień i ręcznik i pobiegła.
Naskoczyły na nią psy podwórzowe, chciały na strzępy rozerwać. Rzuciła dziewczynka im chleba i psy ją przepuściły. Dobiegła sierota do bramy, a brama skrzypi. Zatrzasnąć się chce. Naoliwiła ją dziewczynka i brama się zamknęła. Biegnie dziewczynka... Nie zamknęła. Biegnie dziewczynka, a tu po drodze brzoza stoi. Gałęziami wymachuje. Pewnie zaraz po twarzy smagnie. Przewiązała je sierota wstążeczką i ruszyła dalej. Biegnie ile sił w nogach, nawet się nie ogląda. A tymczasem kot usiadł na ławeczce i zaczął prząść. Ale co za robota! Wszystkie nitki porwał i poplątał. Obudziła się Baba Jaga i pyta.
Przędziesz, siostrzeniczko? Przędziesz, moja miła? Przędę, cioteczko. Miau, przędę.
Kot odpowiada. Wybiegła Baba Jaga z izby, patrzy, nie ma dziewczynki, a przy kołowrotku kot siedzi. Jak nie zacznie Baba Jaga kota bić i łajać.
Ach ty taki śmaki, darmozjadzie i szachraju! Dlaczegoś dziewczynkę wypuścił? Dlaczegoś jej oczu nie wydrapał?
A kot odpowiada.
Miau, tyle lat ci wiernie służę, a tyś mi nawet marnej kosteczki nie rzuciła, a dziewczynka mięsa mi dała.
Pobiegła Baba Jaga do psów i nuże na nie krzyczeć.
Dlaczegoście dziewczynkę wypuściły? Dlaczegoście na strzępy jej nie rozerwały?
A psy na to.
Tyle lat wiernie ci służymy, a ty nawet spleśniałej skórki nam nie rzuciłaś, a dziewczynka chleba nam dała.
Rzuciła się Baba Jaga ku bramie.
Dlaczegoś nie zaskrzypiała? Dlaczegoś się nie zatrzasnęła i dziewczynkę z podwórza wypuściłaś?
Odpowiada brama.
Lat wiernie ci służę, a ty mnie nigdy nie naoliwiłaś, a dziewczynka oliwą mnie wysmarowała.
Podbiega Baba Jaga do brzozy.
Dlaczegoś dziewczynki po twarzy nie wysmagała?
A brzoza na to. Tyle lat wiernie ci służę, a tyś mnie nigdy nawet nitką nie przewiązała. A sierota mi wstążeczkę podarowała. Wróciła Baba Jaga do chatki i na służącą naskoczyła.
Ach ty niegodziwa, czemuś mnie nie zbudziła, nie zawołała, dziewczynce uciec pozwoliła.
Od tylu lat jestem tu służącą,
a nigdy dobrego słowa nie usłyszałam, a dziewczynka chusteczkę ozdobową mi podarowała.
Miło i uprzejmie ze mną rozmawiała. Pokrzyczała Baba Jaga, poawanturowała się, stępy dosiadła i
I w pogoń pomknęła, tłuczkiem wymachuje, pomiotem ślad zaciera.
A dziewczynka daleko już była.
Zatrzymała się, ucho przy ziemi przyłożyła i słyszy, ziemia się trzęsie, drży. To Baba Jaga się zbliża.
Wyjęła sierota grzebień i rzuciła go za siebie. Wyrósł natychmiast las.
Gęsty, nieprzebyty. Korzenie drzew na trzy sążnie w głąb ziemi sięgają, a korony nieba sięgają.
Krzyknęła Baba Jaga i dalej, że gryźć i łapać trzeba. A dziewczynka w tym czasie daleko odbiegła. Minęło czasu mało wiele. No znów przyłożyła sierota ucho do ziemi.
Ziemia drży, trzęsie się.
Baba Jaga już blisko. Wyjęła dziewczynka ręcznik za siebie i go rzuciła. I w tej samej chwili rzeka się rozlała. Szeroka, głęboka, nie da rady jej przeskoczyć ani przepłynąć. Zobaczyła Baba Jaga rzekę, zębami ze złości zazgrzytała. Rzeki przepłynąć nie może.
Wróciła do domu, zebrała wszystkie byki, do rzeki pognała. Pijcie, byczki, wypijcie rzeczkę do dna.
Piją byki, ale wody nie ubywa.
Rozgniewała się Baba Jaga. Położyła się na brzegu i sama
pić zaczęła. Pije, pije,
a potem
jak nie pęknie. Nic z niej nie zostało. A dziewczynka była już daleko. Tymczasem wrócił ojciec do domu i pyta macochę, a gdzie moja córka?
A baba na to do cioteczki poszła po igiełkę i nitkę, ale trochę się zatrzymała.
Zaniepokoił się ojciec, chciał córki poszukać, ale akurat dziewczynka na progu stanęła. Ciężko oddycha, tchu złapać nie może. Gdzieś ty była, córeczko? Pyta ojciec. A ojczulku, macocha posłała mnie do swojej siostry Baby Jagi. Zjeść mnie chciała ta wiedźma. Z trudem jej uciekłam. Jak tylko usłyszał to ojciec, za miotłę złapał i przegnał złą macochę, gdzie pieprz rośnie. A sam z córeczką zamieszkał w szczęściu i spokoju. Koniec. Drodzy Państwo, jest jeszcze jakieś zapotrzebowanie na bajkę? Jeszcze mam afrykańskie. Jeżeli jeszcze ostatnią bajkę byśmy przeczytali sobie. Są jeszcze chętni?
Tak.
Jasne. Dobra, to super. To jeszcze to było fajne.
Może to jest taka krótsza. A nie, o chochliku. Dobra. Chłopiec i chochlik. Pewnego dnia chłopiec wybrał się... Pewien chłopiec wybrał się któregoś dnia, aby zastawić w zaroślach pułapki na szczury. Po drodze natknął się na polnego chochlika. Przywitali się i pozdrowili, po czym chochlik zapytał chłopca.
Przyjacielu, ty dokąd idziesz?
No idę zastawić pułapki.
Świetnie,
odpowiedział chochlik.
Ja idę zrobić to samo. A skoro się spotkaliśmy, to chodźmy razem.
Chłopiec zgodził się i poszli we dwóch. Kiedy uszli już kawałek, chochlik zboczył z drogi i powiedział:
Zostawię moje pułapki po tej stronie drogi.
Ja zastawię swoje po drugiej stronie, odpowiedział chłopiec i rozdzielili się. Kiedy skończyli, ruszyli razem w drogę powrotną i postanowili spotkać się następnego dnia. Każdy z nich wrócił do swojego domu. Nazajutrz rano chłopiec wstał wcześnie i udał się do miejsca, gdzie poprzedniego dnia spotkał chochlika. Nie czekał długo. Chochlik wkrótce się pojawił i ruszyli sprawdzić, czy coś złapało się w ich pułapki. Chłopiec złapał 5 szczurów, a chochlik 10. Chłopiec zezłościł się i powiedział do chochlika:
Tam, gdzie ty zastawiłeś swoje pułapki, jest dużo więcej szczurów. Tam, gdzie ja zostawiłem moje, jest ich dużo mniej. No tak, już zaczynamy się kłócić,
odpowiedział chochlik i rozeszli się każdy w swoją stronę. Kolejnego dnia chłopiec wstał jeszcze wcześniej i poszedł sprawdzić pułapki. Po drodze nie zauważył żadnych śladów i stwierdził:
Chochlik jeszcze nie przyszedł. Sprawdzę moje pułapki. Nie będę na niego czekał.
W pułapki złapał się tylko jeden szczur. Niezadowolony chłopiec ruszył w drogę powrotną, znów natykając się na chochlika, który zapytał.
Przyjacielu, ile dziś złapałeś?
No, tylko jednego, odpowiedział chłopiec. A ty?
9, jedną małą myszkę.
Odparł chochlik. Na to chłopiec.
Na pewno używasz jakiegoś podstępu. O, jakiejś przynęty. To dlatego udaje ci się tyle złapać. Nic z tych rzeczy. Nie używam żadnej przynęty.
Zarzekał się chochlik. I obaj jak zwykle rozeszli się do swoich domów. Tej nocy w sercu chłopca pojawiła się myśl o kradzieży. Ledwie zaświtało, wstał i poszedł sprawdzić swoje pułapki. W pierwszej znalazł jaszczurkę i nawet nie wyjął jej z potrzasku. W pozostałych nie było nic. I wtedy powiedział do siebie:
No, idę sprawdzić pułapki, które zastawił chochlik.
Sprawdził jedną i znalazł w niej szczura. Wyciągnął go. Sprawdził dwie kolejne. Z tych też zebrał złapane szczury. Teraz nie wrócę tą samą drogą, pomyślał. Muszę iść na skróty tak, żeby nie spotkać chochlika, który pewnie już nadchodzi tą samą ścieżką co zazwyczaj i na skróty wróci do swojej wioski. Kiedy chochlik sprawdził swoje pułapki, zorientował się, że ktoś wyciągnął z nich szczury. Powiedział:
Ten chłopiec, z którym chodzę zastawiać pułapki, to zwykły złodziej. Poczekaj tylko, jutro się spotkamy.
Następnego dnia chochlik wstał bardzo wcześnie i czekał w miejscu, gdzie zwykle spotykali się z chłopcem. Kiedy ten nadszedł, chochlik powiedział:
Ej, bratku, wczoraj zabrałeś z klatek moje szczury.
Chłopiec zarzekał się:
To nie byłem ja, to kłamstwo. Już dobrze. Mniejsza z tym,
odparł chochlik i pomyślał:
Ktokolwiek to był, jutro wszystko się okaże. Wracajmy.
Chłopiec wrócił do wioski. Chochlik został w tyle. Ze sznurowanych włókien pnia jednego z drzew i jego giętkich gałęzi zrobił klatkę, w której umieścił szczura. Po czym wypowiedział takie oto zaklęcie. Moja klatko, mój szczurze i mój szczurze, klatka, ktokolwiek będzie
Moja kratko, mój szczurze, ktokolwiek będzie kradł mi szczury, niech mu zostanie przytrzaśnięty kciuk.
To wypowiedziawszy, chochlik odszedł do swojej wioski. Gdy następnego dnia chłopiec wychodził, by sprawdzić, co złapało się w pułapki, ojciec powiedział do niego: Synu, miałem dzisiaj zły sen. Śniło mi się, że wpadłeś w zasadzkę. Nie idź dzisiaj w zarośla. Zostań tutaj w wiosce. Ale chłopiec nie usłuchał. Uparł się i poszedł. Przejrzał swoje pułapki i znalazł tylko jednego gryzonia kangugo. Nawet jednego szczura. Powiedział do siebie:
Teraz idę zajrzeć do klatek chochlika.
A kiedy tam podszedł, zobaczył klatkę, a w niej szczura jako przynętę. Wybuchnął śmiechem. Ha, ha! Ten chochlik jest strasznie głupi. To się nie mieści w głowie. Zmarnować szczura, żeby zastawić pułapkę. Pff, zaraz go wyciągnę i zjem. Wyjął gałąź, z której zrobiona była klatka, i wyjął szczura. Ale w tym samym momencie trach! I pętla zacisnęła się na jego karku. Zaczął szarpać sznur, aby się uwolnić, ale w żaden sposób mu się nie udawało. W końcu pojawił się chochlik i widząc, co się stało, powiedział do niego:
Nie powiedziałem, że to ty jesteś złodziejem i co teraz? Nadal będziesz się wygrażał, wypierał?
Chłopiec odpowiedział: Masz rację, chochliku, to ja jestem złodziejem, ale nie pozwól mi tak umrzeć. Jeśli mnie uwolnisz, moi rodzice wynagrodzą cię tym, czego tylko zapragniesz.
Popatrzmy, jak to wygląda,
powiedział chochlik, przyglądając się zaciśniętej dłoni chłopca. Zaciśniętej na dłoni chłopca pętli i dodał:
Już nie mogę iść do waszej wioski. Jest mi to zabronione.
Po czym chochlik obciął mu palec. Nabierając jakiejś leczniczej substancji, ustami skropił ranę.
Możesz już odejść,
powiedział chłopcu.
Nie umrzesz. Wyleczysz się, ale obcięty palec będzie znakiem, że jesteś złodziejem. Żebyś zapamiętał, że kradzież to zła rzecz.
Chłopiec wrócił do wioski. Kiedy rodzice go ujrzeli, uderzyli w płacz, pytając, co zrobiłeś, że ucięto ci palec? A on opowiedział wszystko, co się stało. Wtedy jego ojciec rzekł: Czy cię nie ostrzegałem, byś nie opuszczał wioski? Masz wielkie uszy, ale nie słyszysz. Zgubił cię twój upór.
Dziękuję Państwu serdecznie. To były baśnie niesamowite z całego świata. Japonii, Australii, Rosji oraz z Afryki. Dziękuję serdecznie i zapraszam być może na kolejne wieczory tego typu. Czytał Jakub Zielina. Dziękuję bardzo.